They control education.
Żadnej ochrony konstytucyjnej, jeśli się temu sprzeciwisz.
I'll show you how in the lectures.
Oni kontrolują edukację, pokażę wam to w kolejnych wykładach, jak to robią.
Money, law, politics, economy, history, psychology, philanthropy, medicine, religion, media.
Pieniądze, prawo, politykę, gospodarkę, historię, psychologię, filantropię, medycynę, religię, media.
There is nothing that they do not control. And remember, they are neither left nor are they right.
Nie ma nic, czego oni nie kontrolowaliby. I pamiętajmy, że oni nie są ani lewicowi, ani prawicowi.
So if there are right-wing parties and left-wing parties, they control them what?
Skoro istnieją partie prawicowe i lewicowe, to które partie mają oni pod kontrolą?
Both. That's the Hegelian principle.
Obie. To jest heglowska zasada, to jest logika heglowska.
That's Hegelian logic. Remember that both Marx and Hitler, the extremes of left and right presented as textbook enemies, evolved out of the same philosophical system, Hegelianism.
Pamiętajmy, że obaj, Marx i Hitler, lewicowe oraz prawicowe skrajności zaprezentowane jako podręcznikowi wrogowie, wyewoluowały z tego samego systemu, hegelianizmu.
I quote him from one of the greatest researchers in this field.
Cytuję jednego z największych badaczy tej dziedziny.
That brings screams of intellectual anguish from Marxists and Nazis.
Przynosi to krzyk intelektualnego cierpienia ze strony marksistów oraz nazistów.
Remember that the, not, that the, the Jesuits were told that they must serve on this side and the other side.
Pamiętajmy, że mówiono, iż jezuici muszą służyć po tej i po tamtej stronie. Pamiętamy?
Remember that?
Oraz że muszą tworzyć konflikty pomiędzy tymi stronami.
And create conflicts between the sides. This conflict of opposites is essential to bring about the change that they want.
Konflikt przeciwieństw jest kluczowy, by wywołać tą zmianę, której chcemy.
Today, this process can be identified in the literature of the Trilateral Commission, for example, where change is promoted under conflict management.
Dziś ten proces można rozpoznać w literaturze Komisji Trójstronnej, gdzie promuje się zmianę oraz prowadzenie konfliktu.
Have you heard that name before?
Słyszeliście te określenia przedtem?
Right, conflict is essential.
Tak, konflikt jest kluczowy.
The state is absolute, so the state must have total control.
Państwo jest nieograniczone, zatem państwo musi posiadać całkowitą kontrolę.
That means the people must relinquish their rights to the state.
To oznacza, że ludzie muszą wyrzec się swoich praw na rzecz państwa.
Do you see that happening in the United States at the moment?
Czy widzimy, co dzieje się w Stanach Zjednoczonych? Absolutnie.
Absolutely.
Tak więc państwo wymaga całkowitego posłuszeństwa.
So the state requires complete obedience. An individual does not exist for himself in these so-called organic systems, but only to perform a role in the operation of the state.
Jednostka nie istnieje dla siebie w tym tak zwanym systemie organicznym, ale jedynie odgrywa rolę w działaniu władzy. To jest dokładnie tak samo jak podczas nazizmu.
That's exactly what it was like under Nazism.
Ta dwójka, Hegel i Kant, są filozofami odpowiedzialnymi za ten system.
Here's Hegel. The two, Hegel and Kant, are the philosophers behind the system. I was stunned. I was in Europe four weeks ago, in Germany, and the leaders, presidents of Germany, went down and put down wreaths in front of these people's graves and said, their philosophy has made the new Europe possible.
Byłem oszołomiony, byłem w Europie cztery tygodnie temu w Niemczech i przywódcy, prezydenci Niemiec zjechali się i położyli wieńce przed pomnikami tych ludzi i powiedzieli, ich filozofia umożliwiła stworzenie nowej Europy. Oni ich uczcili.
They honored them.